Szanowni Państwo, powiedzieliśmy o aktywach sektora bankowego i powiedzieliśmy sobie o tym, że około czterdziestu czterech do czterdziestu dwóch procent w tymże, w tychże aktywach ma udział kapitał zagraniczny. Ale przykuła jeszcze moją uwagę jedna zależność. Chciałabym wrócić do tabeli, w której zaprezentowałam pasywa i aktywa sektora bankowego. A mianowicie mamy tutaj taką pozycję: depozyty sektora niefinansowego, w tym depozyty gospodarstw domowych oraz depozyty przedsiębiorstw. I ta pozycja jest na poziomie jednego biliona ośmiuset miliardów. Jednocześnie kredyt udzielony jest na poziomie jednego biliona stu czternastu miliardów. Jeżeli chodzi o depozyty, to podstawową funkcją systemu bankowego jest kreowanie z tych depozytów kredytu. I powinno tak być, jakby dotychczasowa cała pozyskana przeze mnie wiedza wskazuje na to, że powinno tak być, że ta pozycja kredytu udzielonego jest większa od pozycji depozytów, lokat depozytów w systemie bankowym. Dlatego też postanowiłam zobaczyć, jak wyglądają te aktywa sektora bankowego na przestrzeni tych ostatnich naszych pięciu lat. I tutaj zwróciła moją uwagę jedna sprawa, a mianowicie, że akcja kredytowa tak jakby całkowicie jest zatrzymana pomiędzy dwa tysiące dziewiętnastym a dwa tysiące dwudziestym trzecim rokiem. Przyrost wartości należności od sektora niefinansowego jest jedynie na poziomie dziesięciu i ośmiu miliarda. Nie rozwija się rynek kredytowy, nie jest udzielany kredyt przedsiębiorstwom ani gospodarstwom domowym. W poprzednim filmie powiedziałam, że zostało udzielone troszkę, trochę leasingu na poziomie pięćdziesięciu, czterdziestu pięćdziesięciu miliardów w tym okresie. Natomiast spójrzmy, akcja kredytowa jest zatrzymana. Kiedy akcja kredytowa jest <clears throat> zatrzymana, kiedy jest to, zatrzymuje się, powstrzymuje się, hamuje się akcję kredytową? Wtedy, kiedy występują w gospodarce zjawiska inflacyjne. Wtedy należy zahamować akcję kredytową, żeby nie trafiało więcej pieniądza na rynek. Tylko Jak, jak sądzę, no myślę, że już te zjawiska inflacyjne zostały zahamowane i akcja kredytowa powinna ruszyć, a ona nie rusza. Dlatego też zobaczyłam, sprawdziłam sobie, ponieważ tak jak widzimy, aktywa ogółem owszem wzrosły i one wzrosły o, o dosyć dużą wartość w granicach jednego biliona złotych. A natomiast ten przyrost nie był powodowany przyrostem tej głównej działalności bankowej, czyli udzielaniem kredytu. Tak, tutaj troszeczkę kredytu zostało udzielone instytucjom finansowym, to jest w granicach sto sześćdziesiąt cztery miliardy, jak również trochę zostało udzielone kredytu instytucjom rządowym i samorządowym, piętnaście i siedem miliarda. Natomiast pozostałe pozycje, jest tutaj wzrost, ale ten wzrost głównie bierze się z, miałam tutaj przeliczenie, sekundę, nie chciałabym tego drugi raz przeliczać. Ten wzrost bierze się głównie z, tak, papiery wartościowe, pięćset czterdzieści, blisko pięćset czterdzieści dziewięć miliardów, pięćset czterdzieści osiem i osiem miliarda. A tutaj znajdują się tak zwane pozostałe aktywa. Ten wzrost jest na poziomie dwieście dwadzieścia jeden miliardów. Pozostałe aktywa zostały określone przez autorów raportu jako pozycje związane z działalnością funduszy celowych zarządzanych przez Bank Gospodarstwa Krajowego, za pomocą których rząd realizuje swoje programy gospodarcze. Czyli jakby wynika z tego, że tak naprawdę na rynek, stricte na zwykły taki rynek, czyli do przedsiębiorstw, do gospodarstw domowych, sorry, tutaj, a jakby trafiła tylko dziesięć miliardów złotych, a pozostała część, a tutaj jeżeli chodzi o system bankowy, no to praktycznie jest tylko interakcja z a rządem, z samorządami i z instytucjami finansowymi, z Narodowym Bankiem Polskim, no i przy pomocy papierów wartościowych, a, prawda? A, także chciałabym tutaj zwrócić uwagę, że akcja kredytowa w Polsce jest zatrzymana. Ja nie wiem, jakie są tego przyczyny, a ponieważ no, przejdę jeszcze do analizy instrumentarium, a jest to analiza no, wymagająca dużego profesjonalizmu, dużej wiedzy, dlatego że instrumentarium znajdujące się w systemie bankowym, mówię tutaj o obligacjach, o bonach, bonach pieniężnych, bo bony skarbowe nie były emitowane w ciągu ostatnich kilku lat w niewielkim stopniu.
O instrumentarium obligacji. Zarówno to instrumentarium znajduje się w pozycjach w sektorze bankowym, jak znajduje się w systemie publicznym, w, w systemie finansowym publicznym. Myślę, że uda mi się w ciągu następnego tygodnia dojść, o co tutaj chodzi. Myślę, że to jest dość ważna sprawa. Z tym, że mm, pozwolę sobie najpierw dokończyć temat, czy Polska jeszcze istnieje, i zanim wejdę w temat instrumentarium i tego, co tam tak naprawdę jest, to po prostu chcę zakończyć ten temat. A w tym temacie mam jeszcze do omówienia bezpośrednie inwestycje zagraniczne oraz e, e, relacje eksport-import. E, I dlatego, dlatego, że tak jak powiedziałam, analiza instrumentarium wymaga dużej uwagi, skupienia, zajrzenia no, z dużą uwagą, bo jest dużo, naprawdę dużo tabel, dużo jest w tych tabelach treści i trzeba tam dokładnie przyjrzeć się, o co chodzi. Także tym akcentem, no właśnie, chcę powiedzieć, że tak, mamy duży udział kapitału zagranicznego w Polsce. Chcę powiedzieć, że ma wpływ na nas zagranica, że ma wpływ na, na Polskę, oddziałuje na polską gospodarkę zagranica. Jeżeli chodzi o kanał tego systemu bankowego, to wymieniłam te sześć krajów, które oddziałują w sposób największy. Ok, dziękuję za uwagę.